Panorama Ponidzia i widok na Pińczów stąd wspaniały. Wicemarszałek województwa świętokrzyskiego Grzegorz Świercz.
Tak, Ponidzie to piękna kraina, specyficzny klimat ukształtował tutaj środowisko przyrodnicze, które jest podobne do Toskanii. Tutaj uprawia się winorośl, tutaj uprawiamy lawendę, miętę, szałwię, liczne zioła. Jest to również bardzo ważny przyrodniczo i turystyczny region w Polsce.
Jesteśmy pod kaplicą Świętej Anny.
Tak, zaprojektował ją architekt polski Santi Gucci w XVI wieku. Jest to obiekt unikalny w skali Europy, największa wolnostojąca kaplica.
Wojtek Belon i Wolna Grupa Bukowina śpiewali Ponidzie zielone, Ponidzie leniwe.
Tak, ale najsłynniejszy Bard Ponidzia tworzył już kilkadziesiąt lat temu. Dzisiaj stawiamy tutaj na aktywność.
Czyli co możemy robić tutaj?
Właściwie wszystko. Lotnictwo, sporty wodne, turystyka piesza, rowerowa i konna. Zapraszamy wszystkich.
To w takim razie nie stójmy tutaj, tylko chodźmy pozwiedzać Ponidzie.
Chodź.
Panie marszałku, to dokąd płyniemy?
Popłyniemy malowniczymi zakolami Nidy dwadzieścia kilka kilometrów w dół do miejscowości Chroberz. Ale coż to 20 kilometrów dla nas doświadczonych turystów.
No ale ze 4 godziny nam to zajmie, prawda?
Myślę, że tak, dlatego potrzebny jest nam prowiant i pan burmistrz przyniesie nam pyszne tutejsze drzemy.
Pińczowskie słynne drzemy i wyśmienity chleb.
Proszę bardzo i życzę smacznego.
Dziękujemy bardzo. W Pińczowskim Aeroklubie spotykają się miłośnicy powietrznych przestworzy, ale to także miejsce z tradycjami.
Tak, Aeroklub powstał w latach 30. XX wieku, szkolił bardzo wielu pilotów, niektórzy w przyszłości byli asami polskiego lotnictwa w II wojnie światowej.
Ale teraz także można się tutaj uczyć.
Oczywiście zapraszamy tu wszystkich miłośników lotni, motolotni, paralotni, tych ludzi, którzy chcą zobaczyć z powietrza wspaniałą rzekę, jaką jest Nida.
Państwa także zapraszamy. Sabat Czarownic, czyli wyjątkowy koncert, na którym wystąpią m.in. Lombard, Budka Suflera, Perfekt, Sylwia Grzeszczak. Koncert poprowadzą dwie Kaśki, Pakosińska i Zielińska. Zapraszamy w sobotę do dwójki o 21:10.